Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Niedziela zawsze jest okazją do tego, aby spotkać się w gronie rodzinnym. Ta niedziela jest wyjątkowa, ponieważ w tym dniu akurat przypadają, przypada święto wszystkich zmarłych. Wspominamy tych, którzy odeszli od nas. A więc jest to okazja do tego, żeby spotkać się w gronie swoich bliskich, swojej rodziny, ale w innej konwencji, na cmentarzu. Bo tutaj znajdują się zmarli fizycznie, ale żyjący duchowo. Oni też czekają na nasze spotkanie i na modlitwę. Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Czasami odnoszę wrażenie, że kiedy przychodzimy na groby naszych bliskich zmarłych, to przychodzimy po to, żeby pochylać się nad zmarłymi, zapominając o tym, że przecież oni żyją. Jest to okazja do tego, aby spotkać się z nimi, nie tylko powspominać te nasze chwile, kiedy byliśmy tutaj na ziemi. Nie tylko przychodzimy po to, żeby przypomnieć sobie, jakimi byli ludźmi, ale przychodzimy po to, aby zobaczyć, co z nimi się teraz dzieje, poprzez wiarę naszą, poprzez oczywiście też modlitwę. Oni już wiedzą, jak tam jest. My dzisiaj przychodzimy tutaj, żeby spotkać się z nimi w modlitwie, owszem, ale również spotkać się z nimi w wierze i zobaczyć, co oni mają nam do powiedzenia o sobie. Może potrzebują rzeczywiście jeszcze modlitwy, a może potrzebują tego, abyśmy my dokonywali w swoim życiu nawrócenia i pomyśleli o tym, że my też tam idziemy, też tam się z nimi spotkamy. Każdy z nas dobrze wie, że jest mnóstwo grobów takich jak te, gdzie leżą bezimienni, których nie znamy, nie pamiętamy, których historia nie zapisała albo których nie pamięta. Najciekawsze jest to, że nawet jeżeli my ich nie znamy, to dla Pana Boga zawsze pozostają osobami. Pan Bóg zna każdego po imieniu. Pan Bóg do każdego dociera. Dzisiaj może warto też pomyśleć o tych bezimiennych, o tych, którzy czasami oddawali swoje życie za kraj, za nasze rodziny, o tych, których już nikt nie pamięta, którzy gdzieś tam czasami po różnych mogiłach części naszego kraju gdzieś się znajdują. Aby pomyśleć o tym, że to nasze życie, które ma jakiś sens, ma jakieś znaczenie, niekoniecznie dla drugiego człowieka, może mieć wielkie znaczenie dla Pana Boga. Nie jesteśmy tu bezimienni. Pan Bóg posyła nas na tą ziemię, bo ma wobec nas jakiś konkretny plan. Nawet jeżeli nie są zapisane na tych tablicach.
Jak w Adamie wszyscy umieramy, tak w Chrystusie wszyscy będziemy ożywieni. Można umierać dla świata, to znaczy można tak kierować swoim życiem, że człowiek poświęci to całe swoje życie dla tego świata. A można tak pokierować swoim życiem, że zyskamy coś więcej. W Ewangelii czytamy, że ten, kto straci swoje życie, zyska je, a ten, kto zyska to życie, może utracić życie wieczne. Uczmy się też pozwalać odchodzić naszym bliskim zmarłym do domu Ojca. Niezależnie od tego, w jakich sytuacjach oni odeszli, niezależnie od tego, kogo i co pozostawili. Wiele historii się słyszy o odejściach niespodziewanych, młodych. Wierzę jednak, że każdy z nas ma swój czas na ziemi. Wierzę też w to, że każdy zostaje przez Pana Boga do czegoś powołany. I niezależnie od tego, ile tego czasu tu będzie miał na ziemi, to wierzę, że to, do czego zostaje powołany w tym czasie, jest w stanie zrealizować. Niech to dzisiejsze święto będzie więc refleksją nad swoim życiem, nad naszym umieraniem, ale również niech będzie tym wspomnieniem naszych bliskich zmarłych. Dlatego wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen.
Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj święte księgi. Za słowo życia Bogu dzięki.